Serdecznie witam Państwa w kolejnym odcinku programu Przestrzeń Dzwiękowa. Dziś zgodnie z obietnicą druga część materiału dotycząca festiwalu polskiego odbywającego się w Norwegii, czyli Wataha Camp. Dziś nieco inaczej, bowiem mówić będziemy o samym festiwalu, a o nim opowie nam Łukasz Orzeł, ale ponadto pojawi się muzyka. Agnieszka Dyś, polsko-meksykańsko-peruwiańsko-grecki zespół lubelski Enclose i Maciej Kurowicki reprezentujący zespół Hurt. Łukasz Borkowski, zapraszam.
Cześć, Łukasz Orzeł z tej strony. Będę opowiadał trochę o festiwalu Wataha Fest w Bjørkeskogen w Norwegii. Zapraszam.
Agnieszka Dyś, wokalistka w zespole Ummi, chórzystka w zespole I R Rise. Na co dzień też śpiewam swoją własną muzykę solowo.
Cześć, nazywam się Maciek Kurowicki, jestem wokalistą, założycielem zespołu Hurt. Oprócz tego mam jeszcze zespół Evo Revo.
Wataha.
Moja przygoda z Watahą zaczęła się poprzez zespół Roots Rocket. Dostaliśmy zaproszenie do zagrania na polonijnej imprezie w Norwegii. Pojechaliśmy, tam poznałem Przemka, z którym, no nie, nie ukrywam, polubiliśmy się. Zaczęła się jakaś, jakaś przyjaźń, kontakt telefoniczny. No i Przemek zaczął się zastanawiać, w jaki sposób e, scalić Polonię, w jaki sposób zacząć organizować ludzi, bo mówi, że wszyscy mieszkają w strasznych odległościach od siebie i ciężko jest się pospotykać. Zaczęliśmy rozmawiać o imprezie. Na pierwszą edycję Watahy pojechaliśmy znowu z zespołem Roots Rocket.
Wataha to są ludzie. To nawet niekoniecznie najpierw był festiwal, tylko to byli ludzie, którzy się spotkali, którzy chcieli coś zrobić sami, dla siebie, tak naprawdę, dla osób, które mieszkają w Norwegii, dla tej Polonii, która, która tam na co dzień żyje. No i tak najpierw od spotkań jakichś kamperowych i zwiedzania Norwegii to się przerodziło między innymi właśnie w Wataha Fest, które odbywa się zawsze na początku sierpnia.
A prowadź mnie, nie chcę zostać sam.
Czy Wataha to jedynie festiwal muzyczny?
Patrząc w ogóle po strefie dziecięcej festiwalu, tak zwanej strefie kid, jak dla mnie to jest obłęd. Dzieciaki, które po prostu biegają cały dzień z uśmiechem na, na ustach. E, rodzice w pewnym momencie zaczęli się śmiać, że oni wracają tylko jeść do, do kamperów w kierunku namiotów. Dla mnie totalny, totalny obłęd. W tym roku zagraliśmy z ekipą z Enclose. Jest to e, mieszanka polsko-różna, jeśli chodzi o, o narodowości. E, z zespołem L S T, to są nasi tacy przyjaciele e, od dawna. Oczywiście gdzieś do całej sytuacji udało nam się zaprosić też e, zespół Pajujo i zespół Hurt jako, jako gwiazda festiwalu, gwiazda drugiego dnia.
Na Watahę pojechałam pierwszy raz w zeszłym roku i tak naprawdę w zeszłym roku się dowiedziałam o tym festiwalu. Dostaliśmy zaproszenie z I R I S, żeby się tam znaleźć, żeby dołączyć do zespołów, które będą występować. Przyjęliśmy to zaproszenie. No i w sumie tak się zakochałam w tych ludziach, że w tym roku byłam drugi raz już samodzielnie i solowo.
Turning on all through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when I'm in a zone. I got that Sunshine in my pocket, I feel that hope by my back. Ooh, I can take my eyes off all, moving so phenomenally, room like we were so don't stop.
Na festiwalu występowałam z Tomkiem Mazurem i właściwie to też była taka fajna sytuacja, bo miałam jechać sama, więc miałam po prostu um, um, śpiewać swoje piosenki lub jakieś covery do podkładów, natomiast okazało się, że Tomek jedzie e, robić tam światło, jest też świetnym muzykiem, świetnym wokalistą i tak jakoś zawiązaliśmy na Watahę dwa tysiące dziewiętnaście duet. W ten sposób właśnie występowaliśmy obok Enclose i obok Hurtu.
Dance, dance, all on all those things I shouldn't do, but you dance, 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 ain't nobody living, but you keep dancing. Can't stop the feeling. Dance, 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 can't stop the feeling. Dance, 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 can't stop the feeling. Dance, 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 can't stop the feeling. Ooh, it's something magical. It's in the air and in my blood.
Czym dla ciebie jest muzyka?
Ja bardzo, naprawdę bardzo doceniam każdą muzykę, która ma świetnego wokalistę, więc dla mnie bardzo ważny jest wokal. Jestem też mocno uczuciową osobą, więc uwielbiam muzykę, która gdzieś tam też jakieś emocje ze sobą niesie, mówi o miłości, a czasem o smutku, czyli o tym, co, co przeżywa się. I ja często też tak piszę, jeśli piszę swoje piosenki, to gdzieś tam pod wpływem jakichś silnych emocji.
But I still see you in the morning. Still know your heart, I still know both of your eyes. I could have told you about the long nights, how no one loves the bird and don't fly. But you can tell the heroes go high. Oh, my sense of wonder is just little tired. But if only you could see yourself in my eyes, you see you shine, you shine. I know I never leave you behind.
Po raz pierwszy jestem w Norwegii. Bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy tutaj z Hurtem. Hurt powstał w latach dziewięćdziesiątych. Wydaliśmy parę płyt. W Polsce zagraliśmy mnóstwo, mnóstwo koncertów. Tutaj zagramy taki kondensat, syntezę tego, czym jest nasz zespół. Bardzo mi się podoba na festiwalu Wataha. Czuję się tutaj tak, jakbym był wśród ludzi, których znam dobrze od bardzo dawna. I bardzo nam jest miło tutaj.
Bóg Maciek z Wrocławia, cały świat w jednym miejscu, za spuszczonymi roletami. Embrion skulony pod kołdrą, jak czekoladowy Willy Wonka.
Jakim zespołem jest zespół Hurt?
W Hurcie zawsze była obecna i, i muzyka nowofalowa, i punk rockowa, i też bardzo lubimy muzykę elektroniczną, i lubimy hip-hop. I nie jesteśmy zwolennikami takiego grania w jednym określonym, czystym gatunku. Chcemy robić fajne formy. Muzyka to proces, muzyka to rozwój, muzyka to samoobserwacja. Yy, mamy momenty stagnacji, momenty w takich, w których jesteśmy płodni, którym nagrywamy, komponujemy, które powstają yy, nowe rzeczy. Nie wiem, co wydarzy się z Hurtem w przyszłości. Mamy powoli, po latach przerwy, plan yy, nowych nagrań, nowych piosenek. Mam nadzieję, że to się wydarzy jakoś niebawem.
Zapach kary i zapach choinki. Lecę ponad chmurami, wolny od przeznaczenia. Wystartowałem dzisiaj rano, a lądowania w planach nie ma. Lecę ponad chmurami, lecę do Irlandii. Jestem absolutnie pewien tego, że nic nie wiem. Zostawiam poranną
Czym dla ciebie jest muzyka?
Muzyka e, jest formą komunikacji między ludźmi, opowiadania o emocjach. E, To nieprawda, że muzyka łagodzi obyczaje, ale to nieprawda, że muzyka wzbudza agresję. Można tak jak widelca, także tego narzędzia użyć w sposób dowolny. Można zrobić piosenki, które powodują w ludziach czy formy niepokój. Można robić piosenki, które mają charakter biesiadny, można opowiadać o sobie w taki albo w inny sposób. To proces, to zmiana jest za każdym razem, za każdym podejściem. Jest troszeczkę, czym, jest troszeczkę czym innym dla mnie i dla każdego z moich kolegów w Hurcie. Staramy się, żeby to było osobiste, staramy się, żeby pochodziło z naszego osobistego doświadczenia. Dużo o tym doświadczeniu mówię, bo wydaje mi się, że jest to bardzo istotne i chyba najważniejsze w takim spotkaniu z ludźmi, w relacji, w komunikacji prywatnej, w komunikacji między publicznością a zespołem.
Tutaj z wami być. Cieszymy się, że jesteśmy nadal tutaj.
Lecę pod chmurami, wolny od przeznaczenia. Wystartowałem dzisiaj rano, a lądowania w planach nie ma. Lecę pod chmurami, lecę do Irlandii. Jestem absolutnie pewien tego, że nic nie wiem.